A, dobra. Skończyłem już naprawiać to auto. Już tyle na nim siedziałem, że już nie wytrzymam. Dobra, spróbuję je odpalić. Kurde, działa jak nie wiem. Dobra. Idę kolegom powiedzieć. Dobra, chłopaki, naprawiłem już te auto. Jak chcecie, to <laughs> mówcie, co jadę do osiedle coś kupić. Chcecie, to mówcie. Co chcecie. No, ja nic nie chcę. No, ja też nic nie chcę. No, ja też. No, ja też. No dobra. To ja jadę. Za niedługo przyjadę. Ale fajne muzyki w tym radiu teraz lecą. Ty, jak totalna Sigma, podjeżdżasz sobie swoim Passatem B pięć. Wysiadasz z niego i idziesz do sklepu. Dzień dobry, dzień dobry, witamy w kinie. Mm. E, przepraszam, pomyliłem sklepy. Przepraszam, budynki. O, tutaj jest Leroy Merlin. Proszę. Wchodzimy. Dzień dobry, dzień dobry. E, ja przyszłem sobie kupić meble. Dobra, to proszę iść w lewą stronę, tam pan znajdzie meble. Dobra, dziękuję. Kurde, widać asortyment to oni duży mają, dobra. Na pewno wanna. Wanna się... Kurde! To nieważne.
Chłopaki. Kurde. Nie to. Daj. Dobra. Ehm, jak ja to zabiorę? Dobra, jakoś się to weźmie. Kurczę. Dobra, idziemy. Dobra, to ja bym poprosił w takim razie wannę, trzy krzesełka, lodówkę, umywalkę, lodówkę, kuchenkę, nóż, garnek i to tyle w sumie. I jeszcze jakąś półkę, stół i trzy materace, albo i trzy łóżka. Dobra.
Dobra, to się załatwi.
To ile to będzie?
To będzie tysiąc pięćset dwadzieścia cztery grosze.
Co?
tysiąc pięćset pięćdziesiąt cztery złote.
Aha, dobra. To proszę. Do widzenia. Wracasz, zad- wracasz zadowolony do swojego Passata B pięć. Wsiadasz do niego, wycofujesz, jedziesz. Chociaż wiesz, że dostaniesz darmową dostawę. Ja ci przywiozę za kilka dni. Więc wracasz do domu. Wracasz do domu, jesteś już prawie przy swoim pokoju lub hotelu, jak to woli. Dobra, chłopaki, jestem.
No i co tam kupiłeś?
No, kupiłem meble. W końcu nie będziecie spać na podłodze.
No to dobrze.
E, I jeszcze e, kupiłem ogólnie... Łazi, znaczy kupiłem kuchenkę, to pokroimy tego arbuza.
A gdzie ty w ogóle tego arbuza masz?
W dup! Nie będę dokończać tego, no dobra. E, idę zobaczyć do sąsiada. Ciekawe, co zareaguje, jak autem pojechałem. Zaraz przyjdę.
O, dzień dobry, sąsiedzie.
Dzień dobry, dzień dobry. E, naprawiłem to auto, co zepsułem.
No, to dobrze. A działa chociaż?
No, działa, działa. Jeździ, kurde, jak ta lala.
No, to dobrze. A już coś jeździłeś nim, czy nie za bardzo?
No, trochę pojeździłem, pojechałem do Leroy Merlin. To wiesz.
E, kupiłeś jakieś nowe?
No, kupiłem, bo tak trochę komputer mam z C S-em, który chodzi na pięciu F P S-ach. No, ale dobra.
To, to wiesz, to jakby co, to przyjdzie ci za kilka dni.
Aha, dobra. To dziękuję za wiadomość. A w ogóle to co teraz? Co, co, co w ogóle robisz? Jak nie masz auta, to jak ty chodzisz do sklepu? Jak ty chodzisz do klubu? Jak?
No to wiesz, to, to, to takie, in- takie inne sprawy, takie indywidualne sprawy.
A, dobra, to nie będę pytać. To dziękuję. Do widzenia. Dobra, chłopaki, jestem już.
No i co powiedział?
No powiedział, że dobrze, że go naprawiłem i czy, czy dobrze chodzi. No powiedziałem mu, że chodzi jak ta lala normalnie, nie?
A, to dobrze.
Czekajcie, bo zaraz jakieś przy... Czekajcie, bo co, to, czekajcie, bo ktoś puka.
Dzień dobry, dostawa! Kurde. Dobra, to nieważne. Walka? Dobra, to się jakoś ułoży.
La la la. Dlaczego od mojego pokoju nie ma drzwi? Dlaczego to zwa... Co tu się... Da... Co? No, halo, co, co tu chodzi? Chłopacy, chłopaki, co tu się stało?
No wiesz, to jakiś kurier przyszedł i taki burdel zrobił.
Ja mu zara dam!